Dzień dobry, Marek Jasiński, Arkada Invest, doradca klienta. Znajdujemy się obecnie na bydgoskich Bartodziejach i chciałbym Państwa zaprosić na krótki film opisujący naszą nową inwestycję Balaton Apartamenty. Chcielibyśmy Państwu pokazać części wspólne, dziedziniec, jak również sam budynek i jego fasadę, która znajduje się za mną. Niewątpliwym atutem inwestycji Balaton Apartamenty jest jej lokalizacja. Budynek zlokalizowany w otulinie parku, praktycznie przy jeziorku w odległości około stu metrów od tafli wody w centrum miasta, rzecz unikatowa w skali Bydgoszczy. W inwestycji Balaton Apartamenty przygotowaliśmy dwa wyjścia, wejścia dla pieszych. Jedno od strony Balatonu, w miejscu, w którym możemy wyjść, zrelaksować się. Natomiast drugie wejście jest zlokalizowane od ulicy Gajowej, od strony zachodniej. Myślę, że ma to wpływ na komfort tutaj mieszkańców. Od strony zachodniej mamy bliżej do wszelakiej infrastruktury.
Istotnym elementem całego tego przedsięwzięcia jest dziedziniec, na którym właśnie się znajdujemy. Dziedziniec wyłączony jest z ruchu kołowego, został wyposażony w bogatą zieleń, piętnaście gatunków różnych krzewów, roślin, bujną trawę. A oczywiście zieleń ta wyposażona jest w nowoczesny system nawadniania terenów. E, oczywiście myślę, że będzie to jedno z ulubionych miejsc e, mieszkańców, ponieważ będą tu również ławeczki, klimatyczne oświetlenie. Na dziedziniec można wejść zarówno od ulicy Gajowej, jak i od ulicy Ceramicznej, od strony Balatonu.
Obecnie przebywamy w hali garażowej. Każdy z mieszkańców inwestycji Balaton Apartamenty ma zapewnioną możliwość parkowania. Myślę, że dosyć ciekawa rzecz. Ta hala ma minus dwa poziomy. Ma, no, rzecz rzadko spotykana w Bydgoszczy. Możemy na palcach jednej ręki policzyć inwestycje czy biurowce, w których takie hale są. Oczywiście windy są dostępne z poziomu minus dwa, jak zarówno z poziomu minus jeden. Na tych poziomach znajdują się również piwnice, tak zwane komórki lokatorskie.
Wnętrza Balaton Apartamenty wyposażyliśmy w efektowne zabudowy meblowe. Zabudowy meblowe przygotowała dla nas firma Komandor. Dodatkowo wyposażyliśmy je w lamele wykonane z drewna dębowego. Dodaje to niekwestionowanej elegancji, ale przede wszystkim jest to także funkcjonalne rozwiązanie. Za każdą taką szafą kryją się pomierniki, liczniki i zawory, czyli te funkcjonalne rozwiązania, które są już poza mieszkaniem. Inkasent lub serwis może z łatwością dostać się do takich szaf, nie wchodząc do prywatnych mieszkań naszych mieszkańców. Jest to jeden, jedno z rozwiązań hotelowych w naszym budynku, o którym także będziemy mówić.
Znajdujemy się obecnie na ostatniej kondygnacji w jednym z apartamentów od strony wschodniej z widokiem na Balaton.
Proszę też zwrócić uwagę na lodżię, na której obecnie, obecnie przebywamy. W tym projekcie zależało nam na tym, żeby te lodżie charakteryzowały się dużą intymnością, żeby nasi potencjalni klienci mogli tu miło sobie spędzać czas bez ingerencji osób zewnętrznych.
Balaton Apartamenty to budynek, który wyróżnia się balkonami typu loggia. To wygodne, duże balkony, które są wyposażone w zadaszenie, tu częściowo również w przeszklenie i ściany. Ściany, które zapewniają ochronę przed wiatrem i przed nadmiarem słońca. Elementem, który wyróżnia tę inwestycję, jest też przede wszystkim okładzina elewacyjna. Wykończenie elewacji, to jest elewacja wentylowana, płytą typu trespa. Płyta ta to drewno prasowane żywicą i innymi komponentami, które nie tylko jest efektowne, ale przede wszystkim zapewnia, że balkon jest przytulny i aż chce się na nim spędzać czas. Dodatkowo wszystkie balkony wyposażyliśmy w bardzo dobrej jakości płyty terrazzo, czyli wykończenie balkonu płytami betonowymi. To są, to jest system tarasowy bezspoinowy, bezfugowy i taki wykończony balkon jest elementem każdego mieszkania i na pewno z przyjemnością mieszkańcy będą tu spędzać czas.